Witajcie widzowie w kolejnym odcinku na kanale Somsiad and Somsiad News. Dzisiaj opowiemy sobie nieco o gospodarce Meksyku, w jakim jest obecnie stanie oraz jakie są dla niej prognozy na najbliższe lata. A więc przechodząc na początku, na dzień dzisiejszy gospodarka Meksyku, no można powiedzieć lekko rośnie, aczkolwiek jest niestabilna ze względu bardzo na tą politykę Trumpa, która obecnie obowiązuje względem jego sąsiadów. Jak dobrze wiecie, no jego relacje z Meksykiem są dość napięte, lekko to ujmując. Chodzi tu mianowicie o wszelkiego rodzaju nałożone cła oraz politykę, nazwijmy to lekko antymeksykańską. Tutaj należy bardziej tak spojrzeć na to z perspektywy PKB, które spekulowano, że w tym roku wzrośnie o około 1,2%. No, niektórzy wciąż to podtrzymują, aczkolwiek już większość tych takich, nazwijmy to, spekulantów, którzy tutaj prognozowali ten wzrost gospodarczy Meksyku, zmieniło swoje zdanie na to, że będzie ten wzrost dużo niższy. Możliwe nawet, że będzie lekka recesja, aczkolwiek tutaj podkreślmy słowo lekka, ze względu na to, że gospodarka Meksyku oczywiście w dużym stopniu jest związana z handlem ze Stanami Zjednoczonymi, aczkolwiek no niektóre produkty, tak jak będą eksportowane do Stanów Zjednoczonych, Amerykanie po prostu będą za nie płacili więcej, więc aż tak bardzo im się nie oberwie. Tutaj przejdźmy sobie nieco może do tej innej takiej ważnej rzeczy, jaką jest właśnie inflacja. Ze względu na to, że właśnie te PKB nie wiadomo w ogóle czy wzrośnie, a inflacja tutaj jest też taka prognozowana w okolicach 4%. No niektórzy tutaj bardziej już takie mniej nieco wiarygodne spekulacje sugerują nawet 9% inflację, aczkolwiek ona się nawet dla mnie osobiście wydaje mało wiarygodna. Jak dobrze wiecie, moje podejście jest takie, że no inflacja póki jest taka sama jak PKB lub trochę niższa, to wtedy znaczy, że gospodarka dobrze się rozwija, aczkolwiek jak też wiadomo, trudno jest to osiągnąć, dlatego no, jeśli będzie tutaj recesja lub PKB minimalnie wzrośnie, a inflacja będzie aż 4%, no to niestety trochę się oberwie tutaj populacji Meksyku, ze względu na to, że jakby gospodarka się mniej rozwinie, to wiecie, płace mniej wzrosną, a ceny natomiast pójdą o wiele bardziej w górę w porównaniu do przeciętnego wynagrodzenia dla Meksykanina. Przechodząc do następnej tej kwestii, czyli mianowicie do ich budżetu na obecny rok, no przewidują, że deficyt budżetowy wyniesie 5%, no aczkolwiek tutaj należy zauważyć jedną bardzo ważną rzecz. Rząd tutaj nawet na początku roku, co prawda, sugerował, że postara się nawet go zmniejszyć do 3%, aczkolwiek polityka Trumpa sprawiła, że te zyski, jakie przyniesie gospodarka Meksyku, no jeszcze nie wiadomo, jak bardzo to się odbije na ich planowanym budżecie, ale na pewno będą dość mniejsze. Do tego deficytu, do tego, co oni chcą osiągnąć, a jaki będzie rzeczywiście, należy podchodzić z dużą ostrożnością. Najprawdopodobniej ten deficyt będzie dość większy. Tutaj już na podstawie różnych badań wynika, że on może osiągnąć coś między 5 a 8%. No, chcieli zmniejszyć do 3%.
będzie te 5,8. Wiecie, no wciąż to nie brzmi źle jak na obecną sytuację, aczkolwiek musicie tutaj zauważyć, że ten deficyt jak się buduje latami, on coraz bardziej oddziaływuje na tę gospodarkę. Wiecie, czym większy deficyt, tym są większe koszta obsługiwania tego długu i tym gorzej wygląda budżet na następne lata. Dlatego tutaj trzeba ostrożnie do tego podejść. Też jak to wpłynie, wiecie, na całą infrastrukturę Meksyku, na tamtejsze gałęzie przemysłu, na ich inwestycje. No myślę, że tutaj jeśli ten deficyt dość mocniej wzrośnie, może im się nieco bardziej oberwać. Natomiast, no, co prawda, perspektywy na następne lata, jeśli tylko i wyłącznie pod warunkiem, że sytuacja się nieco bardziej uspokoi. Tutaj na 26 rok już ten wzrost PKB jest prognozowany w okolicach 1,5% przy tej inflacji, która, wiecie, no to jest prognozowanie inflacji na rok do przodu, to no dosłownie wróżenie z fusów, bo nigdy nie wiadomo, co się stanie za miesiąc, ale też tutaj jest mniej więcej prognozowana 3% inflacja. No, zobaczymy, jak im z tym pójdzie. Na chwilę obecną, jeśli tutaj nie dojdzie do jakiegoś, wiecie, no, dogadania się ze Stanami Zjednoczonymi na temat tych polityki celnej i paru innych spraw związanych z granicami, no nie wróży to nic dobrego. Aczkolwiek tutaj, jak przechodząc od razu już do następnej części, w ogóle na czym opiera się ten meksykański przemysł, no to przede wszystkim przemysł, czy głównie mam tutaj na myśli, wiecie, produkcję, fabryki, no to w Meksyku przede wszystkim jest to przemysł motoryzacyjny. Tam to jest jeden z takich największych producentów samochodów na świecie, takich marek, między innymi jak Volkswagen, Toyota oraz Ford. Co prawda teraz może się tu bardzo zmienić ze względu na to, że zostało nałożone właśnie na ten sektor motoryzacyjny cła, więc na pewno odbije się to na sprzedaży tych marek w Stanach Zjednoczonych, które jednak, no, mimo to, jakby nie patrzeć, były takim największym odbiorcą tej gałęzi przemysłu. Innymi takimi gałęziami jest między innymi elektronika, czyli różnego właśnie rodzaju komputery, telewizory, komponenty. Przemysł lotniczy, co prawda nie zajmował on dużego stopnia tej gospodarki, aczkolwiek rozwijał się dynamicznie. Zobaczymy, jak bardzo im się to oberwie. I jednym z takich ważniejszych jest to przemysł petrochemiczny i tego różnego rodzaju rafinerie, ze względu na to, że jak dobrze wiecie, Meksyk też ma swoje te złoża ropy naftowej, część zatoki, jak zwał, tak zwał, meksykańskiej czy amerykańskiej po Trumpowemu, też, wiecie, no, czerpią stamtąd swoje korzyści. Nie tak duże jak USA, aczkolwiek obecne spadki cen ropy na świecie też mogą negatywnie się odbić na tej zyski, jakie wpłyną z tego tytułu do budżetu. A natomiast bardzo ważnym segmentem są usługi. Usługi to jest mniej więcej około, tak w przybliżeniu 60% PKB Meksyku. No jak dobrze wiecie, Meksyk jest dość takim popularnym turystycznie państwem, zwłaszcza jeśli tutaj chodzi o turystów ze Stanów Zjednoczonych, bo jak wiecie, no, ze Stanów Zjednoczonych, gdzie można lecieć za granicę? No tak naprawdę Europa jest trochę daleko dla nich, no nie oszukujmy się, dlatego Ameryka Środkowa, Południowa jak już, a najbliższy oczywiście Meksyk, dlatego to jest jedno z takich, wiecie, najchętniej odwiedzanych przez Amerykanów miejsc turystycznych. Do tego należy zaznaczyć, że jednak sektor bankowy i finansowy też dość dynamicznie się rozwijał w ostatnich latach, aczkolwiek, no jak wiecie, no przez te deficyty, to co teraz się dzieje, już ta dynamika została nieco spowolniona. Zobaczymy, jak w najbliższych miesiącach to się rozwinie. Na razie zapowiada się to dobrze, aczkolwiek, no wiecie, no wszystko zależy od tego, co się stanie w najbliższych miesiącach. Następnym ich sektorem, no co prawda nie dość dużym, bo to jest około 3,5% PKB, to jest rolnictwo i rybołówstwo. No wiecie, no 3,5% niby nieważne, to jest to bardzo istotne, jeśli chodzi o zatrudnianie tamtejszej ludności. Ze względu na to, że bardzo spora część takiego, wiecie, społeczeństwa meksykańskiego, która nie żyje w miastach, właśnie pracuje w tych sektorach i produkowane są tam takie między innymi produkty jak kukurydza, awokado, trzcina cukrowa, kawa, które, wiecie, no są produktami nieco z tej wyższej półki cenowej w porównaniu do tych innych, zwłaszcza jeśli chodzi tutaj o awokado i kawę, które, no jak wiecie, są bardzo popularne w Stanach Zjednoczonych, zwłaszcza jeśli chodzi o awokado. Potrafią nawet, awokado pojedyncze potrafi kosztować nawet po te parę dolarów, to zależy tutaj od tych odmian, ale mniejsza z tym. Dlatego mimo to, że to są tylko około te 3,5% PKB, jest to dość ważny sektor, który daje dużo miejsc pracy. Jeśli on ucierpi na tych cłach, no jestem tutaj przekonany, że istnieje duża szansa, że wzrośnie bezrobocie w Meksyku, zwłaszcza tutaj jeśli chodzi o tą nieco biedniejszą część społeczeństwa, co może mieć swoje negatywne skutki w całym państwie, ze względu, no wiadomo, na zwiększenie się ubóstwa, możliwe także no, zwiększenie się zwyczajnie z tego samego powodu bezdomności. Tutaj przechodząc tak jeszcze do energetyki, tak jak już wcześniej wspomniałem, ropa naftowa, ale poza tym Meksyk posiada też dość spore złoża gazu ziemnego, które głównie są wykorzystywane do napędzania tamtejszej energetyki, co powoduje, że wiecie, przez to, że tam są dość niskie koszta wydobycia, ze względu także na to, jakie płace są tam oferowane, ich energia elektryczna jest przystępna cenowo dla ich społeczeństwa, co też pozytywnie wpływa na rozwój ich przemysłu. Przez to, że dzięki czemu mają, wiecie, no, obniżone te nieco bardziej koszta produkcji i mogą oferować lepsze ceny dla swoje produkty. Wiecie, że mimo tej polityki celnej Trumpa, te produkty nawet z tymi cłami aż tak bardzo nie poszły do góry, bo jak wiecie, jeśli coś kosztuje powiedzmy 100 dolarów i dodamy do tego 20% ceł, kosztuje 120, no wiecie, niby to jest 20 dolarów więcej, ale jeśli koszt wyprodukowania tego kosztowałby 1000 dolarów i dodamy do tego 20%, to już jest 1200, to już 200 dolarów jest, to już jest większa suma pieniędzy, dlatego tutaj te obniżenie kosztów produkcji, przez to te niższe ceny produktów, no jak najbardziej jest to na plus dla Meksyku, to jest i taka szansa, którą Trump nieco przystopował, ale miejmy nadzieję, że to pójdzie w dobrym kierunku.
I tak na zakończenie już tak skupmy się na takiej ostatniej, bardzo ważnej gałęzi, nazwijmy to przemysłu, który jest w Meksyku, czyli mianowicie na górnictwie. Meksyk jest jednym z takich największych producentów na świecie srebra, a także są tam dość pokaźne złoża takich innych metali, między innymi złota, miedzi, cynku i różnego rodzaju litowców. No jak wiecie, to są surowce, oczywiście srebro, złoto, każdy wie, no ostatnio bardzo zyskują na wartości, aczkolwiek miedź, cynk, no jak wiecie, są używane w różnego rodzaju komponentach, oczywiście niektóre są też w motoryzacji, więc to są, wiecie, surowce, które są obecnie potrzebne na świecie, a ze względu na, no nie oszukujmy się, coraz mniejsze złoża tych surowców na świecie też będą lekko zyskiwały na cenie. Tutaj nie spodziewajmy się jakichś nagle dużych spadków w cenie tych surowców, dlatego to jest, wiecie, dość stabilny dochód dla tamtejszego rządu, który no jedynie w przypadku jakiejś większej recesji globalnej mógłby zaniżyć cenę tych surowców, przez co odbiłoby to się mocniej na gospodarce Meksyku. Dobrze widzowie, to było na tyle w dzisiejszym odcinku. Zachęcam was do podzielenia się z waszą opinią na temat tego, no według mnie pięknego państwa, które ma przed sobą duże szanse na rozwój. Zobaczymy, jak to się potoczy. Zachęcam was do zasubskrybowania kanału, polajkowania filmu. Dzisiaj był z wami Sąsiad. Żegnajcie.